No hej, tutaj już praktycznie mam wszystko skręcone. Pastę należy w bardzo prosty sposób po prostu rozciągnąć po powierzchni em, procesora. Ja też rozciągnąłem troszeczkę po tej stalowej powierzchni em, chłodzenia, tak, praktycznie, czyli tego tutaj właśnie ustrojstwa. Z tej strony też coś dałem od środka. Już to mam przykręcone. Wszystko tu jest luźniutko. To ma być po prostu w powietrzu. Jest taka specyfikacja, że należy przykręcić te śrubki według numeracji, która tutaj jest. Tu jest numer jeden, tu jest dwa, tu jest trzy i tu jest cztery, czyli przykręcamy to na krzyż, to całe chłodzenie. I no, ważne jest, żeby ten przewód tu nigdzie nie był zblokowany. Tu należy go też oczywiście prze-, przedmuchać tym, e, e, całym, tym całym powietrzem i e, przykręcamy po prostu, tak? E, tu nie ma jakiejś nadzwyczajnej filozofii. Em, jeżeli dacie na środek taką dużą kroplę, y, to, y, to, to w zupełności wystarczy. Y, tu ilość tego, em, tej pasty jest, y, dwukrotnie większa, półtorej grama. Wystarczyłoby tutaj pół grama albo gram, jeżeli macie laptopy. Y, te nowsze, one mają większe chipy, natomiast a jak jeszcze macie chip i grafikę na przykład tu podpiętą, bo ja widzę, że tu jest coś, ale to jest jakieś zintegrowane. Em, Generalnie tu w tym miejscu, e, często, gęsto też na tych płytach głównych jest, e, e, chip pod, e, osobną grafikę. To jest jeden z najtańszych laptopów, który był dostępny. Ja zapłaciłem za niego bez systemu operacyjnego, który kupiłem osobno, to był Windows siedem. Em, zapłaciłem około tysiąca, tysiąca stu złotych, a to jest raptem jakieś dobre osiem lat wstecz, więc, em, tak wygląda sytuacja. Em, po co to robię? No po prostu po tylu latach, y, nie widzę powodu, y, żeby kupować nowego laptopa. Ewentualnie jeżeli ten zabieg się tutaj nie sprawdzi, em, to ja też, y, Uzupełnię, że tak powiem, swoje braki komputerowe na jakichś portalach, gdzie mogę poleasingowe sprzęty kupić, ponieważ kupowanie nowego sprzętu dla mnie się mija totalnie z celem. W życiu bym tego nie zużył, tak? Przeliczając to na pieniądze, nie widziałbym najmniejszego sensu, żeby kupować jakikolwiek sprzęt za trzy cztery koła, czy nawet dwa koła teraz. Skoro ja tutaj mam jeszcze podobne parametry, jeżeli tu ten tuning wypali, które są de facto w sklepach, tak? Jeżeli ktoś ma jakąś i trójkę, no to ma minimalnie trochę lepszy procesor tutaj. Ja na chwilę obecną tu będę jeszcze uzupełniał ten RAM, ale to już jest temat na inny odcinek. Także ja w tej chwili mam wszystko przykręcone, wszystko jest elegancko, znowu na swoim miejscu, więc no, polecam tą pastę Endorfy z jednego względu, ponieważ ona w porównaniu co do kasy, którą wydajecie i swoich właściwości, no jest najbardziej efektywna i opłacalna. Mało tego, jeszcze tam macie szpachelkę w środku, która Wam pomoże troszeczkę lepiej rozciągnąć ten cały, tą całą pastę na powierzchni całego chipa procesora. Także tu pod tym kątem chyba wszystko. Powodzenia, jeżeli ktoś się też porwie, tak jak ja, na te tematy i no, do rychłego zobaczenia, bo jeszcze będę kręcił filmik na temat tego ramu, no i wymiany dysku H D D na S S D. Pozdrawiam.